Myje człowiek.
Dobra,
Kazuj razem ze mną.
Nie, ale to nie będzie miało sensu to, bo to jest M.
witamy we wpłatomacie Szymona i Franka. Wpłatomat nazywa się
Wszystko jest na...
Bang bubr.
Bank Bub. Zaczynamy, mamy banknoty.
Oni nie rozumieją.
dwieście.
Musisz zrobić
pięćdziesiąt i sto.
Dobra, zaczynamy.
posypowanie.
Macie nawet podział, tak? Prawidłowo powinien wrzucić, tak?
Tak.
Zobaczymy, czy się uda. dwieście.
A chyba się dwadzieścia.
Wciąga.
Dobrze.
Trafiło, dobra. I dwieście wyświetliło? Tak, jest dwie stówki. Dobra, kolejny.
pięćdziesiąt.
To wszystko jest na
pięćdziesiąt.
Pięć dyszek.
cztery.
Wrzuca do innego miejsca, super.
Znaczy no, nie trafię, ale najpóźniej w jedno miejsce.
Wyświetla. Dobra.
I stówka.
Teraz będzie działać.
To nie będzie miało sensu.
Dobra. A wrzućcie jeszcze raz teraz yy, pięć dych, zobaczymy, co się stanie.
To nie będzie miało sensu. To... No, a jak zrobisz kolejny balon, to?
Ma powtarzalność. Dobra, super. Jeszcze raz pięć dych.
Nie jedzie.
Wyświetliło, tak.
Nie chce mu się.
Ja chyba się do pozycji startowej.
To nie będzie miało sensu, wy nie rozumiecie na małe
Super, startuje dobrze. Możecie jeszcze biały, to z ciekawości, czy jaki chcecie.
A biały lepszy.
Zobaczymy.
Podajnik chwyta, chwyta stówę, a tym razem, tym razem dwieście.
No i trafił.
Ale dobra, super.
Nie.